Wigo Serwis T V. Dzień dobry Państwu, dzień dobry i od razu dziękuję za te wszystkie pozdrowienia, które otrzymuję od Państwa i za to, że jest Was coraz więcej. Bardzo dziękuję, szacun w stosunku do Was. Dziękuję za komentarze, których jest mnóstwo. Niektóre są bardzo konstruktywne, niektóre są takie bardzo, bardzo na nie. Dziękuję za wszystkie komentarze i mam nadzieję, drodzy Państwo, że u Was też jest taka pogoda jak u nas. Jest sobota, weekendzik, piękna pogoda, cieplutko, także aż się chce żyć. Życzę Państwu, żebyście chociaż na chwileczkę, na taką małą chwileczkę zapomnieli o swoich problemach, kłopotach i tak dalej, żebyście bawili się tą pogodą, no bo rzeczywiście jest czym się cieszyć. Dobra, koniec pitolenia, że tak powiem, bo mówicie, że mówię za dużo. W związku z tym, o czym dzisiaj? A mianowicie o rzeczy, która dla mnie jest trochę przykra, ale wiecie co, to nie jest jakiś wielki problem, żeby, żeby człowiek się z tego powodu martwił. Po raz drugi brykieciarka WIGO dwa została zblokowana na Allegro. Została zaproponowana taka cena, że jest to ewidentnie próba zblokowania. Allegro oczywiście wobec takiej osoby nie wyciągnie żadnych konsekwencji. Te pieniądze najprawdopodobniej, no bo nie wierzę, nie wierzę, drodzy Państwo, żeby ktoś wpłacił dziewiętnaście tysięcy. Ja zresztą nie mam takich oczekiwań. Tak, dziewiętnaście tysięcy. Dobrze słyszycie, bo to jest kwota, która została wylicytowana na Allegro, zaproponowana, czyli to jest ewidentne zblokowanie sprzedaży. Dobra, i teraz tak, powiem tylko to raz, jeżeli Państwo jesteście zainteresowani brykieciarką WIGO dwa, bo już szykuję następne projekty, no i chciałbym tą brykieciarkę Państwu sprzedać, to zadzwońcie do mnie, tutaj numer telefonu, bardzo proszę, będziemy się już kontaktować telefonicznie. Nie będę już wystawiał brykieciarek ani na Allegro, ani na O L X-a, nigdzie nie będą wystawione. Będzie można je kupić tylko i wyłącznie po kontakcie telefonicznym ze mną. I każdą następną brykieciarkę, którą zrobię, będziecie Państwo mogli zobaczyć na filmie, wtedy będziecie wiedzieć dokładnie, jak ta brykieciarka wygląda, jak pracuje, jak się zachowuje i tak dalej. Czyli o sprzedaży WIGO dwa na razie koniec, proszę o kontakt w razie czego, ale wykorzystajmy sytuację, że brykieciarka, ta sprzedaż tej brykieciarki się przedłuża, przeciąga i słuchajcie, i od razu wykorzystując tą sytuację, dorobiłem do niej dwie takie części. Zobaczcie Państwo, takie blachy z takim sworzniem, z taką tulejką, bolcem, bo dlaczego to zrobiłem? Wczoraj szybko wysmyczyłem, zaraz zresztą zobaczycie, jak to zostało zrobione.
Bo brykiet, który ostatnio testowałem, brykiet od pana Marka, według Państwa, tak stwierdziliście, że jest brykietem rewelacyjnym. A pamiętacie, ten brykiet był w, w kształcie walca i miał w środku otwór. Zresztą możecie to zobaczyć na moim filmie, tam jest napisane brykiet od pana Marka, obejrzyjcie to, zobaczcie. I ten otwór wewnątrz tego brykietu powodował, że następowało tam wytwarzanie takich gazów i dopalanie tych gazów. I te brykiety były bardzo dobre, bardzo fajnie się zachowywały, dawały bardzo fajną energię. I Państwo zadajecie mi pytania, bo dzwoniły do mnie w tej sprawie trzy osoby, zresztą w komentarzach też tak było, i zadajecie mi pytania, czy na Wigo dwa lub na Wigo trzy, które tam wisi, można zrobić brykiety z dziurką. No i do tej pory nie można było zrobić, w związku z tym wczoraj szybko wysmyczyłem takie, takie dwie części i zrobimy dzisiaj próbę wyciskania, ale to na samym końcu. I teraz jeszcze inne sprawy, o których chciałem Państwa poinformować. Kolejne sprawy, kolejne sprawy i odpowiedzi na Wasze pytania, na Wasze komentarze. Tam wisi Wigo trzy, a tam stoi Wigo cztery. Wigo cztery, Wigo cztery, które jest porażką. Tak, brykieciarka Wigo cztery jest modelem jak na razie nieudanym. To nie znaczy, że ja ją przekreślam, nie. Chodzi o to, że ten czerwony lewarek, zresztą zobaczcie na filmie, o jaki lewarek chodzi, ten czerwony lewarek z tą przekładnią ślimakową okazał się lewarkiem po pierwsze już bardzo mocno zajechany. Podłączenie klucza udarowego, bo robiłem próby z kluczem udarowym, spowodowało, że ten lewarek po prostu padł. I Wigo cztery jest w tej chwili odstawione. Tak właśnie zerkam tam, patrzę i zastanawiam się, co dalej, ale to nie znaczy, że poddałem się. Nie, drodzy Państwo. Wigo cztery będzie zupełnie przebudowane, będzie zupełnie inaczej rozwiązane i zobaczycie, na razie to jest mała tajemnica. Miałem wczoraj odebrać część jedną, którą zamówiłem, ale okazało się, że nie dojechała. Będzie albo w poniedziałek, najprawdopodobniej w środę i z powrotem w przyszłym tygodniu zabieram się za Wigo cztery, czyli drodzy Państwo, poczekajcie i ci, którzy chcą, żebym użył wreszcie lewarka hydraulicznego, odpowiem Państwu, że w Wigo cztery, no tak, najprawdopodobniej będzie zastosowany lewarek hydrauliczny. Ale jaki, jak to będzie działało, zobaczycie. Na pewno nie będzie to działało w taki sposób, że będę pompował ręką ten lewarek hydrauliczny. Nie, będzie to zupełnie inaczej rozwiązane. Dobra, czyli Wigo cztery mamy zakończone i jeszcze jedna rzecz. Większa część z Państwa domaga się ode mnie, żebym zaproponował jakąś brykieciarkę bardzo prostą. Są też tacy wśród Was, którzy mówią: idź człowieku w mechanizację, idź w automatykę, zrób brykieciarki wyciskane na sześć, na dziewięć, na dwanaście i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Drodzy Państwo, jednak tych osób, które chcą takie pojedyncze, małe brykieciarki, jest zdecydowanie więcej.
I po ostatnim filmie, gdzie pokazywałem ten brykiet od pana Marka, wielu, wiele osób dzwoniących do mnie pytało się, czy mógłbym zrobić taką jednak brykieciarkę na jeden duży brykiet, który będzie miał otwór przez całość. Czyli taką zupełnie nową, ale bardzo prostą. I dlatego w przyszłym tygodniu zabieram się za taką brykieciarkę i zrobię taką naprawdę, naprawdę prostą. No i zobaczymy, po, jak już zrobię, jaka będzie Państwa na ten temat reakcja. No dobrze, drodzy Państwo, no to już skończmy to gadanie i teraz proszę, ci, którzy są zainteresowani, spójrzcie, w dniu wczorajszym zrobiłem dwie te części, dorobiłem takie dwie części i za chwilę będziemy wyciskać brykiet na Wigo dwa, brykiet, który będzie miał dziurkę czy otwór w środku, więc zobaczcie, co się działo tutaj w dniu wczorajszym. No dobra, drodzy Państwo, jedziemy. Odrysujemy sobie po prostu od tych blach, które są i będziemy mieć wymiar. Skoro te blachy się sprawdzają, to te też będą dobre. Ok, mamy dwie blachy, trochę je tutaj doszlifuję, sprawdzę, czy pasują rozmiary i zaraz będziemy dorabiać trzpień. Ale najpierw z czego go zrobimy? Już Wam pokazuję. Ok, słuchajcie, dzisiejsza wizyta na złomie, podskoczyłem i dorwałem taki pręt. Kupiłem go chyba za dwa złote. Za dwa złote. Akurat utniemy, wytniemy dwa kawałki, reszta zostanie, jak zwykle się do czegoś przyda. Pomalujemy to ładnie i No to wyciskamy brykiet z dziurką. Masa urobiona. Wczoraj zrobiłem trochę tej masy. Mówię, spróbuję, bo sam jestem ciekawy, jak to pójdzie. I zobaczymy. I mamy brykiety z dziurką. Jeden, gdzie go odłożymy? Tutaj odłożymy. I drugi. Blacha wychodzi bardzo ładnie, bez żadnego problemu. I mamy drugi brykiet z dziurką. Wysokość około dwunastu centymetrów. Jedziemy następne. Przypominam tylko, że na Wigo dwa można też wyciskać brykiet bez dziurki. To zależy, jak kto będzie chciał, ale wydaje mi się, że to rozwiązanie będzie fajne. Dobra, czyli pierwsze nam wyszły. Teraz słuchajcie, spróbuję następne sprasować mocniej, bo boję się, żeby ten bolec nie doszedł do samego dna i żeby czasem ten opór, który zacznie powstawać, żeby nam czegoś tutaj nie rozwalił, bo lewarek jest nowy, nie chciałbym go uszkodzić, ale spróbujemy troszeczkę mocniej wycisnąć ten brykiet. Jedziemy. Ach, tak chciałem ładnie, estetycznie łopatką, ale powiem wam, że nie ma to jak nakładać rękami. No ale dobra, skoro już zacząłem łopatką, to niech będzie. Dobra. I zobaczmy, co nam tutaj wyszło. Jeden. Blacha wychodzi bardzo ładnie. Tak, trochę mocniej sprasowany. Jest dziurka, która nam pomoże na tym etapie wysychania. Bardzo fajny, trochę niższy niż te chyba. Drugi. Blacha wychodzi pięknie, nie ma żadnych oporów, raz, dwa. I też jest bardzo ładny, bardzo ładnie sprasowany. Ale wydaje mi się, że można trochę mocniej jeszcze dodusić, więc spróbujmy. Dobra, i słuchajcie, ostatnie wyciskanie i już będziemy mieć takie, taką odpowiedź na nasze pytanie, czy można wyciskać na Wigo dwa brykiety z dziurką.
Dobra, słuchajcie, przyspieszam obroty, żeby, żeby to nie, nie ciągnęło się w nieskończoność. I wyciągamy. Jeden i drugi. Brykiecik z dziurką, wyciskany na Wigo dwa. Piękna sprawa. Może być. Dołączam do kompletu. I to dzisiaj na tyle. Drodzy Państwo, dziękuję za uwagę. Z tego wiaderka czerwonego wycisnęliśmy w sumie osiem brykietów. Teraz na Wigo dwa, jeśli ktoś ma taką ochotę, może robić brykiet z dziurką. Brykiet ładnie sprasowany, dziurka spowoduje, że brykiet będzie lepiej wysychał, a w, w czasie spalania e, prawdopodobnie będzie osiągana lepsza temperatura, lepsze spalanie, dopalanie tych spalin i tak dalej. Ja jestem zadowolony. Te przyrządy, które zrobiłem, czy tam te części, które dorobiłem, oczywiście zostają w komplecie z Wigo dwa. Jeśli jesteście zainteresowani Wigo dwa, to dzwońcie. A w tej chwili pozostało mi tylko, drodzy Państwo, życzyć Wam wszystkim przyjemnego weekendu. Dziękuję, że jesteście. Fajnie, że jesteście. Komentujcie. No i co? Przyjemnego weekendu, zdrówka życzę, spokoju, uśmiechu. Pozdrawiam z Poznania, Wigo Serwis T V. Cześć!